Witam, z tej strony Adi Kolekcjoner. Dzisiaj tematycznie jest Ekstraklasa. Na środku naszego tła, edycja dwa tysiące jedenaście, a my dzisiaj sobie tworzymy jedną saszetkę T-Mobile Ekstraklasy czternaście piętnaście. No co, miałem kupować dwa Brawo Sporty, jednak no sprzedały się już wszystkie, no i nie dziwię się. Następne dopiero będą za tydzień, bo to będą nowe, przyjdą. Mm. No przynajmniej mówię na ten kwestię ja kupiłem. Dobra, no to tak to wygląda. Wygląda saszetka. Tutaj ej, tył. To chyba każdy widział. Tutaj mamy ten. I mamy top mistrzów, jest sześć top mistrzów, jeden na sto saszetek. Ja od razu sorry, ale no niestety nie mam autofokusa. Ale to za niedługo będzie. Dobra. Hmm. Hm. Tylko może wygląda, jakby była otwarta, ale ten, ale nie jest, trochę się tam rozdarła. Ale jest zamknięta, nadal nie wiem, jakie tam są karty. No to co? Przejdźmy do otwierania. Tutaj ja to wezmę o. Okej, okej. A dobra, jeszcze trochę, no, żeby nam karty wyszły. A, może tak, żebyśmy tam nie wiedzieli, jaka jest nasza zakryta karta. A, wyciąga się. Może tak to wyciągnę. Ojej, rozdarłem jeszcze bardziej. Uff. Potargana nasza saszetka. Zauważyłam właśnie, że z daleka mi łapie ostrość. Nawet nieźle. Więc ja będę kartę pokazywał daleko. A, tylko takie mało napisów. Dobra. Nieważne. To jest Adrian Klepczyński z Piasta Gliwice. Jest to obrońca. Adam Marciniak. Powtórka, na serio. Macie Marciniaka. Piotr Stawarczyk, powtórka. Otwieram drugą saszetkę. No i powtórka. Ojej, dobra, to nic. Ach. Każdemu się może trafić powtórka. Druga. Druga powtórka w drugiej saszetce.
A, dobra. Jeju, co ja zrobiłem? No to tak, tutaj mamy mistrza obrony Rafała Grodzickiego z Śląska Wrocław. To jest Tawarczyk z Ruchu Chorzów, ale tu mamy Rafała Grodzickiego na karcie mistrz obrony. Jest to mój pierwszy mistrz obrony. W sumie, w sumie, w sumie, w sumie możemy sobie go włożyć w koszulkę. O, dobra, mam koszulkę, jak widzicie, profesjonalna koszuleczka. Ja na kartce Planet zamówiłem. Mm, znaczy zamówiona została. Ja tam dostałem od kolegi, ale będę kupował taki jeden zestaw oraz y, zestaw mm, z niebieskim tłem. Bez, bez hologramu. Mi się hologram nie podoba. Mm, w ogóle takie zwykłe niebieskie. Dobra, więc to jest nasza karta specjalna. Rafał Grodzicki. I co? O, tutaj trochę bajzel. Jak to było? Mamy Adriana. Mamy mnie. Nie no. Ja to mogę być Adriana z Brazylii. Tam załóżmy, że jest jakaś gwiazda albo wschodząca gwiazda. Bo zazwyczaj tak jest, przynajmniej tak miałem. No i pomocnik. O! Tutaj nam się gwiazda trafiła. Pewno tam przełożyłem. Jest to gwiazda z Japonii, chyba Takuya Murayama z Pogoni Szczecin. Mm. A, spójrzmy to. Dobra, tak to wygląda. No i nasza ostatnia karta. Aha, to jest to powtóreczka. Adam Pazio. Coś tu. Raz, dwa, trzy, cztery. Plus pięć, plus sześć. Dobra. Wszystko gra. Jest sześć kart w saszetce. No, sorry, że tak mało, ale... Świeć. Um, sorry, że tak mało, ale... No, miało być, miało być, miało być, miało być, miało być dwa prawe sporty, miało być dwie saszetki, miało być cztery limitki właściwie. Dobra, a powtóreczki, znaczy powtórki. Bazóweczki może tak przypomnę, tutaj mam takie pudełeczko małe sobie zrobiłem, taki mały deck box. Mm. I kupuję zestaw startowy na Champions League czternaście piętnaście, nie wiem, czy wrzucę. A dobra, dosyć gadania. Adrian Klepczyński, no to to są te karty, co dzisiaj nam się trafiły, plus Madej, powtórka i Tomisław Bozić z Górnika Łęcz. No i co, ja, to by było na tyle. Trafił nam się pierwszy mistrz obrony. No i gwiazda, której też nie miałem. Mm. A, jeszcze jeśli chodzi o karty, no to teraz z tamtej saszetki to jeszcze te dwie.
No i co, ja się będę z wami żegnał. Dzięki za oglądanie. No i co? Pa!